To załoga w składzie Marek Nowak i Adam Grzelka. I to kolejna z załóg z klasy czwartej, z grupy czwartej, przepraszam bardzo.
Cześć Mareczku, dzień dobry. Od ilu lat się ścigasz tak naprawdę?
7.
A tak na niby, przepraszam, bo takie pytanie tak naprawdę.
No albo wiesz, bo nie wszyscy wiedzą, co robisz.
No tak.
Ojciec przychodzi, patrzy, silnik gorący, mówi, kurde, nie zapamiętałem, ile było na liczniku, co nie? Ile przejechałem. Znam takie historie, naprawdę.
Tylko 7. Na razie.
7 to naprawdę już sporo, tak naprawdę. Tak naprawdę. No dobra,
To jest Grześkiem Grzybem.
jakie oczekiwania?
77.
I to taka pierwsza szpila weszła. Dobrze, to będziemy teraz szli w następnych rozmowach z innymi, wiesz, co mają na mistrza. Dobra.
Tak, na pierwszego, dokładnie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy wam bardzo.
Dziękujemy.
Jakby widzimy się na mecie. Widzimy się na mecie, dokładnie tak.
To najważniejsze. Alejka blisko ciebie.
Iwotex Profi Auto, załoga numer 29. I teraz będzie duży przeskok, jeżeli chodzi o numerację, ale też wyjątkowy pojazd, który zaraz powinien wjechać na tę rampę.
Rudy 102.
To on jest później. On jest później.
Chcecie zobaczyć czołg?
Może być też tak, że załogi wiedzą o tym, że mają czas.
Szybka jest wcześniej, do szybka. Widzi nas.
Ej, szybko!
W których startowały załogi. Powitajmy na mecie załogę numer 29. Załoga numer 29 to team Evotech Profi Auto, Marek Nowak i Adam Grzelka.
Gorące brawa, kochani, gorące brawa, przywitajmy ich bardzo gorąco. Marku, witam serdecznie i gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Powiedz, jak spędziłeś ten cudowny weekend?
<laughs> Słuchaj, no to był taki rajd, którego na pewno nigdy nie zapomnę, bo tak trudnego rajdu nie jechałem w życiu. A już szczególnie dzisiejsze odcinki to już po prostu coś niesamowitego. Nie dość, że jest, no nie ma oddechu, tutaj są proste 30-40, zakręt, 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 zakręt. I na dodatek super śliski asfalt. Więc to jest potwornie trudne, żeby się nad tym skupić. Więc na pewno tego nigdy nie zapomnę.
Dziękuję bardzo, myślę, że tutaj jeszcze ma coś do dodania.
To jeszcze pytanie, jak udawało wam się czytać ten śliski asfalt? Czy za pomocą lędźwi, czy przewidywaliście to, co się będzie działo, czy to jakoś było zapisywane, te różne nawierzchnie, różne rodzaje powierzchni asfaltowej?
Musielibyśmy chyba opisać wszystkie OS-y, że są śliskie asfalty. Więc po prostu przygotowani byliśmy na cały czas śliski asfalt i walczyliśmy, tyle.
Bardziej dzień dzisiejszy wspominacie, czy bardziej dzień wczorajszy, który wam się bardziej podobał, kiedy wam się lepiej jechało?
Wczorajszy dzień lepiej.
Wczorajszy dzień lepiej.
Tak, trudniejsze dzisiaj były te odcinki, bardziej no, skomplikowane. Wczorajsza zawoja bardzo nam się podobała.
No i tyle. To my się bardzo cieszymy, że udało nam się tak bardzo skomplikować wam drugi dzień ścigania. Dzięki wielkie, załoga numer 29. Zapraszamy do wspólnego zdjęcia.
A ja przypomnę, załoga z numerem 29 to Marek Nowak, Adam Grzelka. Tak, droga pani, było słychać, było, ale gorące brawa i dla pani. Dajcie tej pani gorące brawa, tak jest.
Ja nie wiem, a coś się podziało?
A, pani sobie tutaj po swojemu. <laughs>
Bardzo ładnie. Szanowni Państwo, czekamy, czekamy. No jakby już kolejne załogi są ustawione. Załoga numer 25, załoga, która również jechała w klasie 2WD. Michał Jurgała i Gracjan Prędko Jurgała to pilot. Ja jeszcze wspomnę, że załoga Ewo